Say you loves me, say you loves me. Na początku przypominam, zasubskrybuj ten najwspanialszy, najpotężniejszy kanał w całym wszechświecie, żeby cię nie ominęło same cudo, same boskie słowa płynące z moich najwspanialszych boskich ust. Tak? Dzisiaj, teraz ten temat was tak kręci. Wy tak lubicie, nie? Manifestacja. To jest kurwa po prostu temat the most. Nie wspomnę o zenkach, no ale zenka, SP, manifestation, nie? To jest po prostu everything. To ja Ci teraz powiem. Manifestacja, ja już nieraz mówiłam, tak? To jest manifestacja, to Ty, czyli wdech, wydech, manifestacja. Wdech, wydech, manifestacja. Wdech, wydech, manifestacja. Manifestujesz w takim tempie, czyli nie ma pauzy, nie ma stopu. Manifestujesz cały czas over and over and over and over again, tak? Czyli non-stop, non-stop. Czyli to, kim jesteś, czyli ja jestem, tak? Czyli każda myśl, to co mówisz, oddech, wydech, oddech, wydech. Manifestujesz na okrągło, na okrągło. Więc teraz nie przede mną, ale przyznaj się przed samą sobą, tak? Ile manifestujesz to, co chcesz, a ile jesteś w czarnej dupce, nie? Czyli na przykład jak jesteście z jakimiś zeniami, różne są zenki, kategorie zenków jest kurwa jak kwiatu pół światu, tak? Czyli już niech każdy sobie spojrzy, jakiego zenia ma, tak? I oczywiście w tym świecie bardzo, bardzo wysoko postawiono Kościół, małżeństwo, tak jakby Forever and ever, tak? Ja tam do tego nic nie mam, jak ktoś chce, niech robi co chce, mi to koło dupy lata, ale nauki przedmałżeńskie powinny jasno i wyraźnie poinformować o tym, do czego dwie osoby <laughs> są stworzone i po co są dla siebie w tym świecie i co je czeka na pewno przez jakiś czas, jak obsłużyć się nawzajem, żeby nie skończyć w wariatkowie. Ok? Czyli wystarczyło wmówić love story z Disneylandu, żebyście po prostu nie mieli takiej płynności w pięknej manifestacji, tak? Bo <laughs> jak się ludzie kłócą, no to se wyobraź w stanie kłótni, w stanie stresu, co ty tam manifestujesz z wdechem i wydechem, tak? Z piątką dzieci, kobiety, które naprawdę już nie wiedzą, czy mają wyprać gacie, czy mają zrobić zakupy, czy ugotować obiad, nie? No na pewno w tej szamataninie tych kurwa myśli i domowych obowiązków, ona na pewno wie, że manifestacja to jest wdech i wydech i że jest iskierką Boga, że jest kurde divine i że może mieć wszystko i robić wszystko. Żeby ją o tym poinformowali przed. <laughs> Także, kochani moi, takie informacje nigdy nie zostały wyjawione wszem i wobec, że jesteście przepotężni i manifestujecie non-stop, czyli to, kim myślisz, że jesteś, czyli czujesz w danym momencie tym, kim jesteś, tak? To to z ciebie emanuje. Wy tego nie widzicie. Kto widzi, to widzi. Wy widzicie naprawdę 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 or something, ale ten świat wygląda kompletnie inaczej i tutaj po prostu jest energia, I światło. Twoje światło, dajesz sygnał, przyciągasz jak kuźwa, jak magnes. To kim jesteś, to przyciągasz, po prostu this is the real reality, tak? No ale wiecie, po co system miałby się kurwa za bardzo wyprężać, jak on może postawić między sobą dwoje ludzi, tak? To po co on ma dupę spinać? On może jeszcze dać 800 plus, czy tam 900 plus, żebyście jeszcze mieli kurwa z 5 pociech plus, żebyś naprawdę już nie miała czasu się wysrać, ani po prostu usiąść i pomyśleć, czy ty w ogóle myślisz jeszcze o czymś innym, a nie o pampersach i o której obiad ma być na stole. Czyli wiecie, wszystko jest okej i wszyscy sobie niech żyją jak chcą, ale po prostu świadomość tego, kim jesteś i że naprawdę manifestujesz swoje życie po prostu z oddechem na wydech, to jest najważniejsza informacja, którą powinno się mówić, informować, od kiedy ty w ogóle istniejesz na tym świecie, tak? Czyli kochani, naprawdę musicie oszukać swój umysł. Naprawdę musicie zacząć oszukiwać wasz umysł, bo on nie rozróżnia, co jest prawdą, a co kłamstwem. Po prostu on tego nie rozróżnia, nie? I najpierw widzisz coś w wyobraźni, a dopiero potem widzisz to tutaj out. Także każde piosenki, każde teksty, żarty, żarciki, wszystko powinnaś zastanowić się 5 razy, czy wypowiedzieć takie słowa, czy inne, tak? Bo to wszystko ma znaczenie. To wszystko ma znaczenie, także Zobaczcie, co się dzieje wokół was. Czy jesteście, czy już kurwa was nie ma, czy jesteście gdzieś po prostu w takim umyśle, że już nawet nie wiesz, czy ty lubisz jeść lody truskawkowe czy orzechowe. Rozumiecie? Wy musicie odnaleźć siebie w tym śpiącym globalnie świecie. Rozumiecie? Ja wiem, że ta amnezja jest tak mocna i tak silna, że trzeba wielkiego wstrząsu, żeby zrozumieć, bo naprawdę niektórzy myślą, że to jest uhuhu, ha, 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 hi, hi, hu, czary, mary, hoku, poku, nie? I <laughs> też dużo myśli, że tacy ludzie są kurwa odklejeni, nie? A ja ci powiem, że to nie my jesteśmy odklejeni, tylko wy jesteście przyklejeni na super glue do betonu, od którego po prostu nie wiem, co was odklei. Po prostu I don't know. Musicie zrozumieć, że w strachu, tak, czyli jak system kurwa straszy cały czas różne duperele, to strach daje wibrację taką, że wszędzie będziesz przyciągać po prostu dupę ciemną. Rozumiecie? Ja jeszcze nie widziałam, żeby w telewizji mówili o wspaniałościach, co komu wspaniałego, co sro tamto. Tam po prostu jest miszmasz i gówno przez RZ. Tak samo jesteście kodowani po prostu over and over, non-stop, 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 non-stop i mówi się do was, wyłaź ta kurwa z media społecznościowego, nie? Jeżeli śpisz, bo tam się robicie tak przebodźcowani, nie? Że po prostu jak wy chcecie się ocknąć, gdzie po prostu jesteście tacy przebodźcowani. Jak sprawdzić, czy ja jestem taka przebodźcowana, nie? Ja ci powiem jak. Wyłącz wszystko, zostaw telefon, usiądź i siedź, nie? Siedź. O tak o.
I zobacz, ile ty wytrzymasz, nie? Ile ty ze sobą wytrzymasz? Czy po prostu już kurwa ręce będą chodzić, żeby coś zrobić, żeby wstać, żeby do czegoś zadzwonić? Czy wy potraficie usiąść i posiedzieć? Wiecie, o co mi chodzi? Bez telefonu, po prostu bez niczego. O tak. Czy w środku już ciało wam pokazuje jakąś niewygodę, tak? Czyli można dużo, dużo sprawdzić takich rzeczy i tyle. Także kochani, manifestacja to jest po prostu wdech, wydech, wdech, wydech. To, co myślisz, kim jesteś w danym momencie, czyli wdech, wydech to jest moment, moment po momencie, moment po momencie. Stopu nie ma, nie ma jak się wymiksować, więc albo zmieniasz się i masz kontrolę nad własną głową, łapytynką swoją, albo nie masz, tak? Także przypomnienie dla Was. Przypomnienie, przypominajka, żebyście po prostu nie zapominali, że żyjemy w świecie materii, a nie kurwa betonu, mięsa i kości. Buziaczki, cudownego wieczorku.